Aby wprowadzić zużycie materiału bezpośrednio z magazynu, przechodzimy do działu magazyn i klikamy przycisk Dodaj zużycie. Pojawi się tabela zużycia materiałów. W kolumnie nazwa wpisujemy nazwę materiału, a następnie wybieramy produkt z listy podpowiedzi. Określamy jednostkę, w jakiej zostanie wprowadzone zużycie i wpisujemy ilość. W kolumnie po prawej stronie program wyświetla informację o aktualnym stanie magazynowym. Aby dodać kolejną pozycję, klikamy dedykowany przycisk Dodaj kolejną pozycję. Aby usunąć którykolwiek z materiałów, należy kliknąć ikonę kosza po prawej stronie każdego z wierszy. Opcjonalnie do zużycia możemy określić klienta oraz pracownika, który wykorzystał produkt. Aby zakończyć wprowadzanie zużycia produktów, klikamy niebieski przycisk Wprowadź zużycie.